Pod adresem nowych Audi, takich jak A5, Q5, Q6 czy A6, i to w wydaniu spalinowym i w wydaniu elektrycznym, pojawiało się mnóstwo krytycznych komentarzy dotyczących ich wyglądu, że stał się trochę nudny, bardzo przewidywalny, są podobne do siebie i to samo dotyczy wnętrz tych samochodów, że za bardzo je zunifikowano. I najwyraźniej Audi mocno wsłuchało się we wszystkie te głosy krytyki, bo zabrało mnie do Monachium i pokazało to, czyli Audi Concept C. Samochód, który ma definiować markę w najbliższych latach i choć ma w nazwie Concept C, to tutaj nas zapewniano, że wersja produkcyjna, która pokaże się na rynku w 2027 roku, będzie niemal identyczna z tym, co tutaj widzicie. Concept C to dwudrzwiowy i dwuosobowy roadster, który ma sztywny, składany dach i to pierwsze takie Audi w historii będzie. Gdybyśmy go sobie wymiarami porównali na przykład do TT-ki, która była ostatnim roadsterem Audi, albo do R8 w wersji Spider, to się okaże, że mamy tutaj 30 cm dłuższy samochód niż TT, a nawet o 10 cm dłuższy niż R8. Jest też od obu tych modeli szerszy, bo nawet od R8 o 4 cm, natomiast jest też od niej nieco wyższy o 4 cm, ale i tak ma tylko 128,5 cm wysokości. I jak na elektryka nie jest też zbyt ciężki, bo waży tylko 1690 kg, bo na przykład całe nadwozie i całą strukturę samochodu zrobiono z aluminium. Natomiast to, na co należy tutaj zwrócić uwagę, to słuchajcie, bardzo dużo nawiązań do poprzednich Audi, które w pewien sposób można nazwać legendarnymi. Na przykład zobaczcie na felgę taką sześcioszprychową, która zadebiutowała dokładnie w TT-ce, tylko tam nie miała 21 cali, a tutaj dokładnie taką mamy. Dodatkowo ona ma tutaj takie też aluminiowe, a nie plastikowe wkładki, po to oczywiście, żeby poprawić zdecydowanie aerodynamikę. Natomiast jeżeli chodzi o chłodzenie hamulców, bo jak widzimy od tej strony nie mogą być chłodzone, to tam poprowadzono od tyłu tunel specjalny powietrza, który ma chłodzić nam tarcze hamulcowe. Dokładnie tak samo będzie na tylnej osi. Dodatkowo, jeżeli chodzi o samą stylistykę tutaj, tak jak patrzycie na to auto z boku, no to dominują płaskie, minimalistyczne powierzchnie. Nie ma tutaj żadnych zbędnych wyprofilowań. Podobno projektowano to auto w taki sposób, żeby jak na ten lakier pada światło, to z każdego kąta on trochę inaczej to światło odbijał. Nie bez powodu nazywa się ten lakier, który jest na tym egzemplarzu koncepcyjnym, titanium, bo dokładnie błyszczy się tak jak tytan, ale zwracam Wam uwagę na profil niektórych blach, takich choćby jak tutaj To wyprofilowanie na tym błotniku, czy tu na drzwiach i taka półeczka od góry, która płynnie przechodzi w przedni błotnik. Więc jak popatrzymy sobie na auto z boku, to ta linia, która zaczyna się w narożniku auta, ona jest niemal przez cały samochód prosta. I właśnie to ma w pewien sposób też świadczyć o tym minimalizmie. Zderzaki, które są niemal zlicowane z całą karoserią, minimalistyczne lampy z tyłu. I zobaczcie, ostatnie lata Audi nam wmawiało, że teraz robimy nowy znaczek, to jest taki znaczek 2D, dwuwymiarowy i ten znaczek, on będzie zatopiony, on będzie ciemny, on będzie wpasowany. Nie. Uznali, że tym trzeba się chwalić, więc zrobili, trochę wrócili tak naprawdę do koncepcji poprzednich znaczków, niemniej on jest inaczej wyszlifowany i zatopiony trochę w karoserii. Zobaczcie, on nie jest naklejony, on jest zatopiony i wklejony jakby w ten panel. Do tego dochodzi nam prawdziwy dyfuzor z wielkimi tutaj tymi skrzydłami, jak u rekina. No i błyszczący ten zderzak, miejsce nawet jest na tablicę rejestracyjną. Nie ma tylnej szyby i nie będzie podobno, ponieważ tutaj umieszczono kamerę, a w środku zamiast lusterka mamy mały ekran, w którym wszystko widzimy. Tyle, że ten ekran też nie jest takim jaskrawym ekranem LCD, tylko jest specjalnie przyciemniony, żeby podczas jazdy w nocy nas nie raził. Tu jest trzecie światło stopu. Jeżeli chodzi o tylne lampy, to zawsze Audi w ostatnich latach słynęło, wiecie, z tych sygnatur świetlnych, że tutaj ledzik, tu rąbek, tutaj trójkącik, tu 3D, tu zmieniamy wypełnienie, kombinujemy 8 ustawień, 18 światełek. Nie, teraz ma być znowu prosto. Teraz te lampy są bardzo uproszczone, ponieważ zobaczcie, mamy tak naprawdę wszystkie poziomy. Raz, dwa, trzy, cztery i tak świecą właśnie w takich czterech poziomych liniach w momencie, kiedy jedziemy na światłach dziennych, a jak włączymy główne lampy, to dzieje się to. Identyczną sytuację mamy z przodu. Znowu nie ma już sygnatur świetlnych, jest to wszystko uproszczone, jest to wszystko wąskie, jest to wszystko długie. W związku z tym mamy optycznie poszerzony przód i raz, dwa, trzy, cztery do jazdy dziennej takie segmenty, a jak włączymy sobie główne lampy, to dzieje się to. Czyli tutaj jeszcze wyjeżdżają nam reflektory i znowu mamy raz, dwa, trzy, cztery segmenty. I właśnie te cztery takie spionizowane segmenty mają być znakiem rozpoznawczym nowych Audi. Co jeszcze? To, czyli grill, który nawiązuje do, uwaga, konceptu C, a to się nie nazywało wtedy jeszcze Audi, tylko to się nazywało Auto Concept C, czy jakoś tak? I z 1936 roku i jednocześnie do Audi A6 C6 z 2004 roku. I to jest połączenie tych dwóch koncepcji, natomiast ten grill już nie jest formą rombu, nie jest formą jajka, tylko jest po prostu formą kwadratu o zaokrąglonych krawędziach i znowu ma zatopione logo w sobie. Tutaj mamy po prostu kawałek plastiku udającego przyciemnione szkło, który skrywa na przykład radar. A tutaj po bokach prawdziwe, i to zobaczcie, Aluminiowe kratki do chłodnic, podobnie jest z tej strony do chłodnic, czy to do baterii, czy do innych elementów samochodu. Karbonowy spoiler z przodu i to z forged carbon, czyli tak zwanego kutego. Niektórzy mówią, że to nie kuty, bo to są takie płatki nakładane, ale dodatkowo jeszcze specjalnym lakierem takim mocno świecącym pokryte. Wszystko znowu płaskie, minimalistycznie, łagodnie przechodzące w każdy inny element. Jest tutaj bardzo z jednej strony dużo takich detali, po których łatwo rozpoznać samochód, ale z drugiej strony bardzo mało przetłoczeń, bardzo mało takich elementów, które zazwyczaj sprawiały, że samochód był przekombinowany. Tutaj Audi wprost mówi, wracamy do czasów, kiedy samochody przede wszystkim miały budzić emocje, jak się na nie patrzy. I to tutaj dzisiaj powtarzano wielokrotnie, że chcemy wreszcie robić takie auta, na które człowiek patrzy i chce je mieć. Pokażę wam coś wyjątkowego. To można nazwać pewnego rodzaju pokazem, bo Petra przed chwilą pozwoliła mi nacisnąć magiczny przycisk pod błotnikiem i zobaczcie, co będzie się działo. Nie każdy podobno może to tutaj zrobić, a nam było dane. Dwusegmentowy dach chowa się trochę tak jak w tardze. Bardziej mi to przypomina targę niż klasycznego roadstera, ale zobaczcie, jak to teraz wygląda. Ten tył, który przypomina R8 kształtem, łagodnie przechodzący do tyłu. Widzę tę nawiązania do tej R8 też w obłości tutaj tej części. No ale naprawdę, jak się z boku teraz patrzy na ten samochód, to jest po prostu obłędny. Świetnie się go też otwiera i mam nadzieję, że tak akurat pozostanie też w wersji produkcyjnej, ponieważ nie ma tutaj żadnej klamki nigdzie z boku. Trzeba tylko nacisnąć ten przycisk, drzwi odskakują i już mamy do dyspozycji wnętrze. I do wnętrza dzisiaj też można nam wsiąść, ale zanim usiądę tam za kierownicą, to jeszcze z tej strony chciałem pokazać Wam, jak to będzie wyglądało materiałowo. Celowo zapytałem tutaj ludzi, czy wnętrze też będzie podobne to w produkcyjnym samochodzie w 2027 roku i odpowiedzieli, że tak, zdecydowanie tak. I to nie tylko jeżeli chodzi o design całości, ale też użyte materiały, bo one są specyficzne, tak bym powiedział, bo zerknąłem na drzwi i słuchajcie, mówię, tutaj nie ma w ogóle głośnika, gdzie tu jest miejsce na głośnik, ale okazuje się, że to jest tak zwana tkanina funkcjonalna, więc ten głośnik jest ukryty tam w środku i normalnie gra. Co więcej, mamy tutaj wszędzie nie plastik pokryty srebrną farbą, tylko jest to anodyzowane aluminium i takie ma być też w wersji produkcyjnej. Wiecie, zobaczcie, jak pięknie wkomponowano przycisk do otwierania drzwi. Łapiecie, naciskacie, odblokowuje się zamek, drzwi odskakują. To samo dotyczy się foteli, w sensie ta funkcjonalność tej tkaniny, bo one są, zobaczcie, całe zintegrowany zagłówek mają, ale tu tak jakby te boczki się oddzielają i wyobraźcie sobie, że mogą mieć wentylację. To pierwsza tapicerka tego typu, która nie jest perforowana, a funkcjonalność tej tkaniny pozwala na zastosowanie wentylacji. Jakie przyciski, zobaczcie, do sterowania fotelem świetne. No kurde, każdy robi to samo od lat, a tutaj wymyślono trochę koło na nowo. Zobaczcie, tylko przyciski tu z boku i ten, żeby podnosić fotel i opuszczać. Swoją drogą po raz pierwszy mam do czynienia, powiem wam, z konceptem, który jest tak funkcjonalny. Wszystko tutaj może nie działa, ale bardzo dużo rzeczy działa. Świetna wykładzina podłogowa. Jeżeli naprawdę zarzekają się, słuchajcie, że dokładnie tak to będzie wyglądało w wersji produkcyjnej, w sensie nawet użytych materiałów. Jeżeli tak będzie, a chciałbym, to naprawdę Audi będzie o krok przed innymi markami. Bo nawet ten próg tutaj nie jest zrobiony ze zwykłego plastiku, tylko on jest taki jakby delikatnie miękki. I pani, która odpowiadała tutaj za projekt nie tyle samego wnętrza, tylko projekt wszystkich materiałów, jakich użyto do jego wykończenia, no sprawiała wrażenie przekonujące, jeżeli chodzi o ich trwałość, o to, jak je zrobiono. Nie ma tu oczywiście grama skóry, natomiast jest bardzo dużo naturalnych włókien, naturalnych materiałów, połączonych jednocześnie z materiałami z recyklingu. A ponieważ to jeden, jedyny taki egzemplarz, to nawet dostaliśmy specjalną podusię, żeby moje brudne polskie spodnie nie ubrudziły tej pięknej tkaniny, która może mieć nawet wentylację. Ale za to mogę wsiąść do środka. Jestem. Jestem i powiem wam, że bardzo podoba mi się czystość tego kokpitu. Znowu trochę tutaj pachnie mi tą R8 i TT, oczywiście nie wprost, ale jeżeli chodzi o ten minimalizm. Pamiętacie, w R8 nie mieliśmy tutaj centralnego ekranu, mieliśmy tylko zegary, nawet na nich mieliśmy Apple CarPlay i Android Auto. A tutaj możemy mieć centralny ekran, ale żeby nas nie rozpraszał, to może być schowany, a może też wyjechać. I mogę go sobie w każdym momencie schować, jak na przykład jadę na tor, albo mam włączoną muzyczkę, albo go po prostu nie potrzebuję, tylko chcę, żeby było minimalistycznie. Panele haptyczne, na przykład do obsługi klimatyzacji, tutaj. Tutaj bardzo ładnie wkomponowane pokrętła i przyciski i niesamowity nacisk położono, słuchajcie, na to, jak to wszystko się obraca i jak to wszystko się pięknie klika. To jest niesamowite, naprawdę to jest niesamowite, jak one fajnie, fajnie klikają, jak można się tym pobawić, a jak to szybciej przesunę do tyłu, to zobaczcie, co się dzieje. Otwiera się taki schoweczek na przykład na dwie pary okularów, cyk i się zamyka. Ciekaw jestem, czy to będzie w wersji produkcyjnej. Tu nawet takie rzeczy proste, jak na przykład klapeczka, pod którą kryć się ma docelowo, a to trzeba na środku, pokazywano mi, jak to otworzyć, ale o, jest, otworzyło się, gdzie docelowo ma tutaj być ładowarka indukcyjna do telefonu.
No, zamknęło się. Tutaj mamy... <laughs> Jeszcze raz. No i teraz proszę zostać na swoim miejscu, już się nie otwierać. A tutaj zobaczcie, nie ma już haptycznych przycisków, jak w nowych Audi, tylko zastosowano takie z anodyzowanego aluminium. Słyszycie? To jest prawdziwe aluminium. Mam nadzieję naprawdę, że takie materiały zostaną w oryginale w tym 2027 roku, bo wszystko to sprawia wrażenie, jak dotykacie, fenomenalnego w takich odczuciach dotykowych. I też mamy, zobaczcie, taki delikatny klik. Nie? Tutaj nawet, o zobaczcie, na zegarach można sobie zmieniać pewne rzeczy i nawet te pokrętła, które trochę udają takie pokrętła w drogich zegarkach, też działają z takim bardzo przyjemnym przeskokiem i nawet przyciski do programów RS albo do boosta też są aluminiowe, też mają taki specyficzny, fajny, przyjemny klik. Robi ten samochód ogromne wrażenie. Naprawdę robi ogromne wrażenie. Przede wszystkim powiem Wam nawet nie o stylistykę, tylko właśnie jeżeli chodzi o materiały użyte do jego wykonania. To wszystko niby jest naturalne, albo częściowo pochodzi z recyklingu, ale jednocześnie czuć tutaj taki luksus, jakiego w żadnym Audi dawno nie czułem. Więc mam nadzieję, że jest prawdą to, co mówią, że w 2027 roku ten samochód zapoczątkuje zupełnie nową erę jako w marce Audi. Co więcej, mówią, że to auto pokazuje nie tylko nową filozofię projektowania samochodów, bardziej minimalistyczną, skupioną na technologiach, że bardzo dużo chcą mieć wreszcie też, tak jak kiedyś było, rozwiązań, które pozwolą im znowu używać z dumą i z godnością pojęcia Vorsprung durch Technik. I tutaj tego Vorsprung durch Technik jest naprawdę dużo. Ten samochód ma zmienić nie tylko filozofię projektowania Audi, ale ma też zmienić całe Audi. Najwyraźniej, zresztą słusznie, czują zagrożenie zbliżające się z Dalekiego Wschodu. I dobrze, że próbują coś z tym zrobić.